Dzień dobry, witamy serdecznie z miejscowości Dworaki Staśki. Malownicza to miejscowość na... Jesteśmy na kolonii, słuchajcie. Nikt tu nam tyłka nie zawraca. Dzisiaj będziemy sobie pilarkę testować, to znaczy czy ten filtr powietrza spełnia zadanie, czy nie przepuszcza brudu. Mam przygotowany kawałek klocka sosny, dość gruby. Trochę podeschła już może, to będzie piliła fest. I spróbujemy jeszcze, słuchajcie, podkręcić maksymalne obroty, uzyskać. Mam tutaj tachometr, więc spróbujemy uzyskać jakieś maksymalne obroty na tej pilarce, chociaż uzyskajmy te deklarowane jedenaście tysięcy. No zobaczymy, ile się da z tego wycisnąć. Ograniczeniem na pewno tu będzie gaźnik, czy coś jeszcze, zobaczymy. Trzymaj, Paweł. Ja naleję tylko paliwa do niej, bo trochę mało paliwa ma. Będziemy działać.
Jaki olej w pilarce?
Już resztka, ty, już resztka tego paliwa. No motul, motul. jeden do pięćdziesięciu dane.
osiemset.
Może trochę więcej.
Motor osiemset. Racing czy off-road?
Off-road. Ten tańszy, no przelałem trochę.
Który jest lepszy? Teoretycznie racing.
Teoretycznie Racing jest lepszy, ale tam jest inne dawkowanie i ja nie chciałem się tego, no, pomyłki robić, więc jeden do pięćdziesięciu biorę sobie ten i jest ok.
Off-road.
Off-road, tak. Dobra, czekaj. Dobra. Trochę najpierw potniemy. Chyba za dużo oleju, co?
Jak coś, to ja mam benzynki czystej, ale to tak nie bardzo.
jedenaście czterysta.
Dobra. Dobra, a założymy górną obudowę i zobaczymy, jak się filtr powietrza zanieczyszcza. Później będziemy dalej kręcić. jedenaście trzysta to niezłe obroty uzyskane już.
No czterysta nawet.
Tak? jedenaście czterysta? To ładnie. Znaczy jeszcze... Aha, łańcuch trzeba to trochę będziemy ciągnąć. Gdzie jest tutaj łańcuch? Ciekawy jestem, czy ten filtr powietrza spełnia zadanie. Właśnie dzisiaj pierwsza taka większa próba, większe cięcie. Zobaczymy, jak to idzie.
Tak, tak, tutaj najpierw.
Tutaj męczy, tutaj tak o, żeby jeden wielki był. Dzięki!
Zobaczę, czy jest olej do łańcucha.
Mhm. Sęki to ciężko ma.
No bardzo się. Jest. Okej. Łańcuch się rozciągnął.
To obrócić ją, czy?
Nie.
Dobra, damy jej trochę wydetchnąć, a później będziemy kręcić maksymalne obroty. A teraz sprawdzimy, e, czy się filtr, nie, czy do, czy do środka do gaźnika leci y, syf, nie?
Mhm.
Chodź Paweł, pokażesz, czy tu jest jakiś syf w środku. Tak to wygląda. W miarę czysto, ładnie, nic tu nie leci. No ten stary filtr to był masakryczny, tylko zacząłeś ciąć i od razu w środku było brązowo. Tu jest ok. No to fajnie. Filtr, filtr spełnia zadanie, przynajmniej u mnie, nie wiem jak u Was. Ci co kupili, to proszę bardzo o komentarz, czy spełniał u Was zadanie, jak się dało zamontować, czy były problemy jakieś przy montażu. U mnie były niewielkie, ale poradziłem sobie z tym. A, będziemy kręcić teraz obroty na maksa. To robimy taki patent. jedenaście czterysta wycisnęliśmy, nie?
Tak.
No to nie jest źle. To teraz, żeby go wycisnąć, no to cóż, trzeba tylko po prostu zmniejszać mu dawkę paliwa na wysokich, no bo w miarę ustawiony jest, moc ma, aż żal e, schodzić niżej. Nie, to, to byłoby głupie.
To co, śrubocha będziesz teraz próbował?
Tak, tylko H. I chwilowo, bo na dłuższy czas, no to co, nie, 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 nie wytrzyma pilarka, ale na krótką chwilę, przy dobrym smarowaniu, z dobrym olejem teraz, no to będzie chodziła, nie ma problemu. Ale ile wyciśnie obrotów? No dobra, no to bawmy się. Słuchajcie, jeszcze kwestia max obrotów. Max obroty mocy Wam nie dodadzą, to Wam mówię Wam wprost, yy, tylko zaszkodzą pilarce. Możecie ustawiać maksymalne obroty, ale one nic nie, nie pomogą, one tylko zabezpieczają praktycznie pilarkę. Główna moc bierze się z ustawienia wkrętu L i H, L I i T. Także te wszystkie mity o tym, że lepiej ustawione, bo na wyższe obroty wchodzi, to nie jest wcale taka prawda. No dobra, to kręcimy.
jedenaście czterysta sześćdziesiąt.
Tak?
Tyle samo. jedenaście pięćset czterdzieści.
Jeszcze, Paweł, jeszcze troszeczkę wezmę i śrubkę do góry podciągnę, dobra? Weź yy, ten. Dobra, jeszcze, jeszcze trochę. Mniejsze.
Trzymaj na górze, bo on musi się do tego. Trzymaj na chwilę na dużych obrotach.
Dłużej?
No dłużej trochę.
Ile teraz było?
czterysta dziewięćdziesiąt, jedenaście czterysta dziewięćdziesiąt.
jedenaście pięćset dziesięć.
No to pewnie to jeszcze... Ja tu nie mogę zauważyć tej, nie mogę, nie widzę tej śrubki. Słońce świeci strasznie, wiesz, czekaj. Ja chciałbym jeszcze ją delikatnie wkręcić, ale kurde, nie widać. Muszę ten filtr zdjąć, bo mi zasłania. Czekaj, tak? No tak.
Ale H szukasz czy?
Tak, bo tu nie widać. A, widzę, widzę już. Mhm. Kurde, o jest słońce, dobra. Zobaczymy, jak jest. Aha. Dobra. Jest do końca wkręcone. Wykręcam jedną czwartą. Zobaczymy teraz. Słuchajcie, no cóż, udało się wykręcić jedenaście sześćset ile?
czterdzieści.
No, czy tam sześćset dziesięć i to koniec możliwości. Jeszcze spróbuję na maksa wkręcić, ale to będzie już na maksa wkręcony wkręt H. Czekaj, gdzie to jest ten wkręt? Jak tu ciężko jest zajrzeć w ogóle. O, jest, mam, dobra. To ten, ten. Dobra. Słuchajcie, jest dociśnięty do końca, także na H nie dostaje w ogóle paliwa, tylko dostaje paliwo z dołu. Zobaczymy. Nie, nie wchodzi w ogóle. Czyli trzeba troszeczkę zwiększyć mu tą daweczkę u góry. Tak, i damy tak. Dobra, teraz.
dziesięć osiemset.
Mm, czyli tamten wynik był najwyższy. To teraz jeszcze zmniejszę, bo trochę go zalewa. Zobaczymy. Dobra, teraz.
jedenaście osiemset sześćdziesiąt.
Jeszcze więcej?
No.
No to ładnie. No to to już koniec, niestety. Koniec sprawdzania maksymalnych obrotów. To wszystko, co się da. Może wy wyciśniecie więcej. Jak wyciśniecie więcej, dajcie znać. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Do widzenia.